Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś chciałam Ci przypomnieć o roli i o znaczeniu wdzięczności. Ponieważ wdzięczność, im więcej dajesz, tym więcej dostajesz. Im jak nauczysz się dziękować za to wszystko, co masz, to nagle zaczynasz dostrzegać, że masz tego coraz więcej. Ja dziś po 5 latach żegnałam się z przedszkolem, w którym pracowałam jako dyrektor. I co? I słuchajcie, rano podziękowałam za wszystko, co dostałam przez ostatnie 5 lat. Podziękowałam pracownikom, podziękowałam przyjaciołom, podziękowałam wszystkim tym, którzy ze mną pracowali i za to wszystko, co mi dali, ale co otrzymali również ode mnie. I wiecie co? Istotnym elementem było to, że podziękowałam za lekcje, które dostałam, czyli za wszystkie trudności, za wszystkich trudne osoby, które napotkałam, za wszystkie trudne sytuacje, z którymi musiałam się borykać i je rozwiązać. I to było dla mnie chyba najważniejsze, ponieważ lekcję, jaką z tego wyciągam, tą lekcję zabieram ze sobą. I chyba najwięcej właśnie nauczyły mnie te rzeczy trudne, nie sukcesy, nie realizacje kolejnych projektów, ale właśnie te trudne sytuacje, z którymi musiałam się zmierzyć, ponieważ to były lekcje, z których mogłam jak najwięcej wyciągnąć. I jak patrzę na to i sobie myślę o tym, jak bardzo jestem wdzięczna za to, że kiedyś właśnie się denerwowałam, że wkładałam w to jakieś takie negatywne emocje, a dziś już ze spokojem mogę się rozstać i podziękować za wszystko to, co mi towarzyszyło przez ostatnie 5 lat. I wiecie co, jak tak sobie pomyślę, to każdemu życzę takiego właśnie rozstania z pracą. W spokoju, w radości, w takim odejściu z takim pełnym spokojem, bez nerwów, z takim pogodzeniem się z tym wszystkim, co było, ale także z oczekiwaniem na to wszystko nowe, co przyjdzie. Więc warto być wdzięcznym, warto dziękować. Jeżeli za każdym razem doceniasz to, co masz i jesteś wdzięczny, wdzięczna, to to przychodzi do ciebie po stokroć. I tego ci życzę. Miłego dnia.